Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów: za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli: jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie?
Jezus dla ludzi jest przede wszystkim często uważany za osobę, która też przeszkadza. Twierdzą, że to jest jakaś taka przeszkoda na drodze, którą po prostu trzeba usunąć, której trzeba się po prostu pozbyć. Nie widzą w tym jakichś takich większych, lepszych wartości, z których można by na przykład coś zbudować.
Wielu jest ludzi, szczególnie myślę historyków, naukowców, którzy spostrzegają Jezusa jako osobę historyczną, jako proroka, jako osobę, która stworzyła nową religię, która zgromadziła tysiące, a później i ówcześnie miliony ludzi, którzy wyznają wiarę w tą osobę. Stworzyła religię, która zmieniła bieg historii, która wpisała się w nie tylko źródła religijne, takim jak jest Nowy Testament czy Biblia, ale też w źródła pozareligijne, pozachrześcijańskie.
Ludzie uważają Jezusa za proroka, za Mesjasza, za przyjaciela, za tego, który miał przyjść na ziemię, no i zbawić ludzkość, zbawić świat, wyrwać wszystkich, można tak powiedzieć, z grzechu, oczyścić ludzi właśnie z tego grzechu. No ja też, można powiedzieć, że gdyby nie spotkanie Chrystusa w Słowie, w Słowie Bożym, no to na pewno bym też również nie przyszedł tutaj do klasztoru, do nowicjatu, do misjonarzy oblatów. Więc wiele mu też zawdzięczam właśnie to, że można z nim porozmawiać, wszystko mu powiedzieć, że jestem prawdziwym przyjacielem, który zawsze będzie wysłuchiwał.
Za kogo ludzie uważają Jezusa? Również współcześni oddają pytania, które wypływają z tego, co im się wydaje. Kim jest Jezus? A Jezus się objawił. Objawił się w Ewangelii i pełnią objawienia i treści tego, kim jest Jezus, możemy czerpać z treści Ewangelii. Natomiast myślę, że każdy uczeń Jezusa potrzebuje czasu, potrzebuje spojrzeć na ten świat, jaki dzisiaj jest, jak traktuje Boga i musi odpowiedzieć bardzo jasno na to pytanie, jak ludzie dzisiaj go traktują, za kogo go uważają.
Ale Jezus chce czegoś innego. Jezus chce, żeby uczeń, żebyś ty odpowiedział sobie na pytanie, za kogo ty uważasz mnie? I On dotyka więzi i relacji bardzo osobistych, bardzo intymnych, które wypływają z historii poznania Zbawiciela, ze spotkania Jego w życiu, z doświadczenia przebaczenia, miłosierdzia, z doświadczenia historii grzechu. Za kogo ty uważasz Jezusa? Ty musisz sobie sam na to pytanie odpowiedzieć, ale wejść głęboko w serce, w myśl, która jest w tobie. I wtedy dojdziesz do spotkania obecności Boga w tobie, kiedy z niej, z tej łaski wypływa poznanie. Słuchaj, nie ciało i krew, nie to, co ludzkie tobie podpowiada, kim jest Bóg. I tak było w historii Piotra. Piotr wszedł w tą relację intymną ze Zbawicielem, chociaż był porywczy, chociaż wiele rzeczy nie rozumiał, ale odpowiedział na to pytanie. Ty jesteś Mesjasz. Ale ta odpowiedź wypływała z miłości, która podpowiedziała mądrze, kim jest Jezus. Jest moim Mesjaszem, moim Zbawicielem, moim Panem, moim Odkupicielem. Za kogo ty uważasz Jezusa Chrystusa? Wejdź głęboko w siebie, w swoje serce, w swoje życie, w doświadczenie Boga i odpowiedz na to pytanie. Jezus, najwyższe imię, nasz Zbawiciel, Książę pokoju, Emanuel, Bóg jest z nami, Odkupiciel, Słowo żywota.